Zakończył się kolejny niełatwy miesiąc, ale ostatnio łatwych nie ma. Podsumujmy sobie kwiecień. Kwiecień podsumujemy według następujących tematów. Migracja, inflacja, wybory w Europie, stopy procentowe, wynagrodzenia, P K B, osoby po pięćdziesiątym roku życia na rynku pracy, narodowy spis powszechny, program konwergencji, bezrobocie, kursy walut i ceny paliw. Już pierwszego kwietnia mamy dwie istotne informacje do odnotowania. Pierwsza z nich to liczba uchodźców. Straż Graniczna poinformowała nas, że do przełomu marca i kwietnia z Ukrainy do Polski przybyło dwa miliony czterysta piętnaście tysięcy uchodźców. Druga istotna informacja dotyczy inflacji. Wstępny odczyt inflacji za miesiąc marzec. I tutaj inflacja zatrzymała się na poziomie dziesięć i dziewięć dziesiątych procent rok do roku, trzy i dwie dziesiąte miesiąc do miesiąca. Jak się później okaże w połowie miesiąca, były to i tak niedoszacowane wartości. trzeciego kwietnia w niedzielę odbyły się wybory parlamentarne na Węgrzech. Piąty raz, a czwarty raz z rzędu wygrała partia Viktora Orbana Fidesz. Partia Fidesz z wynikiem pięćdziesiąt cztery procent i trzynaście setnych będzie mieć teraz stu trzydziestu pięciu deputowanych spośród parlamentu liczącego stu dziewięćdziesięciu dziewięciu posłów, co stanowi sześćdziesiąt osiem procent. Frekwencja w tych wyborach wyniosła siedemdziesiąt procent i dwadzieścia jeden setnych. Parlament węgierski jest inaczej skonstruowany niż parlament polski. W stu dziewięćdziesięciodziewięcioosobowym parlamencie stu sześciu posłów wybieranych jest w okręgach jednomandatowych. Pozostałych osiemdziesięciu trzech posłów wyłania się w głosowaniu na partyjne listy krajowe. szóstego kwietnia jest kolejne posiedzenie w tym roku Rady Polityki Pieniężnej. Na tym posiedzeniu Rada Polityki Pieniężnej decyduje o podniesieniu stóp procentowych o sto punktów bazowych do poziomu cztery i pół procenta. dziesiątego kwietnia startują wybory prezydenckie we Francji. Pierwsza tura. Startują obecnie urzędujący prezydent i dziesięciu innych kandydatów. W pierwszej turze Emmanuel Macron zdobywa dwadzieścia siedem i osiemdziesiąt pięć setnych procent, za nim jest pani Marine Le Pen dwadzieścia trzy przecinek piętnaście procent i trzeci kandydat, o którego nikt się nie spodziewał tak wysokiego poparcia, z wynikiem dwadzieścia jeden przecinek dziewięćdziesiąt pięć procent. piętnastego kwietnia dostajemy ostateczny odczyt inflacji za miesiąc marzec. Inflacja jednak nie wyniosła dziesięć i dziewięć dziesiątych procent, a procent aż jedenaście procent, z czego towary podrożały o jedenaście i sześć dziesiątych procent, natomiast usługi o dziewięć i jedna dziesiąta procenta. Jeżeli chodzi o stosunek miesiąc do miesiąca, to inflacja wyniosła trzy i trzy dziesiąte. Towary zdrożały o cztery i jedna dziesiąta procenta, natomiast usługi o zero przecinek osiem procenta. dwudziestego pierwszego kwietnia otrzymujemy obwieszczenie prezesa Głównego Urzędu Statystycznego w sprawie przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia w sektorze przedsiębiorstw w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego. To wynagrodzenie wynosi sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt pięć złotych i sześćdziesiąt cztery grosze. dwudziestego drugiego kwietnia G U S dzieli się kolejnymi informacjami, tym razem o naszym P K B rocznym za rok dwa tysiące dwudziesty i za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Według ostatecznego szacunku produkt krajowy brutto w roku dwa tysiące dwudziestym roku zmniejszył się realnie o dwie i dwie dziesiąte procenta, porównując to z rokiem dwa tysiące dziewiętnastym. Wcześniejsza prognoza zapowiadała spadek o dwa i pół procent, także jest lepiej. Natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym P K B realnie urosło o pięć i dziewięć dziesiątych procent. Jest to bardzo dobry wynik, ponieważ wcześniejsza prognoza zakładała wzrost o pięć i siedem dziesiątych procent. dwudziestego czwartego kwietnia mamy dogrywkę we Francji, druga tura wyborów prezydenckich i w nich wygrywa aktualnie piastujący urząd Emmanuel Macron z wynikiem pięćdziesiąt osiem procent i pięćdziesiąt cztery setne. Jest to znacznie więcej niż można było się spodziewać po sondażach. dwudziestego piątego kwietnia otrzymujemy informację od G U S o aktywności zawodowej osób po pięćdziesiątym roku życia. I w świetle tych informacji widzimy, że osoby aktywne zawodowo w tym przedziale wiekowym stanowią trzydzieści trzy i siedem dziesiątych procent. Są to osoby aktywne zawodowo, czyli pracujące i bezrobotne. dwudziestego szóstego kwietnia mamy aż trzy istotne wiadomości. Pierwsza dotyczy Narodowego Spisu Powszechnego Ludności i Mieszkań przeprowadzonego w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. I wynika z niego, że w Polsce ubywa obywateli. Aktualna liczba obywateli to trzydzieści osiem milionów trzydzieści sześć tysięcy sto osób. Jest to jeden i dwie dziesiąte procent mniej niż w Narodowym Spisie Powszechnym z roku dwa tysiące jedenastego. Lepiej mają się mieszkania. Tam wzrost wyniósł trzynaście i siedem dziesiątych procent, a całkowita ilość mieszkań to piętnaście milionów trzysta czterdzieści tysięcy sto. Druga istotna informacja w tym dniu to coroczna aktualizacja programu konwergencji. Wynika z niej wprost, że P K B będzie Polski hamowało co roku. Jest to bardzo zła wiadomość. Również zmniejszać się będzie dług publiczny i jest to wiadomość raczej dobra. Niestety wiemy też, że inflacja będzie spadać, ale bardzo wolno. Zdecydowanie wolniej niż zakładaliśmy. I bezrobocie. Bezrobocie będzie ciągle spadać, aż osiągnie poziom dwa i sześć dziesiątych. Później powinno być to ustabilizowane przez trzy lata, czyli okres dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego piątego. Ma się to nijak do założeń budżetowych na ten rok. Troszeczkę zbliżone jest to do prognozy Narodowego Banku Polskiego, ale też są dosyć istotne rozbieżności. Trzecia istotna informacja w tym dniu to szacunek bezrobocia w marcu. Bezrobocie w marcu wyniosło pięć i cztery dziesiąte procent wobec pięć i pięć dziesiątych w lutym i sześć i cztery dziesiątych w marcu poprzedniego roku. Na koniec dwudziestego dziewiątego kwietnia otrzymujemy informację o wstępnym szacunku inflacji za miesiąc kwiecień. Niestety odczyt ten jest rekordowy, wynosi dwanaście i trzy dziesiąte procent. Jest to więcej niż szczyt, który przewidywaliśmy w połowie roku, bo był przewidywany na poziomie dwunastu procent. Teraz szczyt ma być na poziomie czternastu procent i również przypaść na gdzieś środek roku. Patrząc na kursy walut pomiędzy pierwszego kwietnia a dwudziestym dziewiątym kwietnia dolar amerykański zdrożał o ponad dwadzieścia groszy. Euro, frank i funt pozostają na podobnym poziomie. Dalej w zestawieniu nie ma rubla rosyjskiego. Przyglądając się cenie ropy naftowej od pierwszego kwietnia do dwudziestego dziewiątego kwietnia widzimy, że w ciągu miesiąca były duże wahania. Rozbieżność około dwudziestu dolarów. Natomiast na początku i na końcu miesiąca ta stawka była zbliżona. Co nas czeka w maju? W maju będziemy obserwować cały czas te same sytuacje, co w miesiącach poprzednich. Tylko dla niektórych jest troszeczkę inny miesiąc, ponieważ zaczyna się od czwartego.